Witajcie w kolejnym odcinku z okradania ludzi. Nie wiem z czego, chyba z kart kredytowych, ale jak przez telefon? Nie rozumiem, ale jakoś to robimy. I dzisiaj może zablokujemy nową kartę. Nie wiem, mamy złotą na razie. Zablokowaną. Kurde, mieliśmy tak dobre wtedy. Hm. Szkoda. O kurde, ile hajsu. Jakiś chłop z e-mailem, zobaczymy go. Nie działa to, kurde. Właśnie to słyszałam przez całe te odcinki z tej, z tego. Gdzie to ten oszust e-mail ma być? Halo? Co? Nie. Eee, nie wiem, co się stało. Błagam, że to się nie zresetowało. No, nie wiem, co się stało. A, to i z gry wyszedł, mi się wydaje. A tego nadal nie mogę postawić, o co chodzi? Gdzie ten oszust e-mail? Hm. No wreszcie. Tutaj się zablokował i tak. Tutaj będzie. No wreszcie. To się psuje. Hmm. Co? E, coś się zepsuło. O, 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 jest. Jak go teraz postawić? No. E, nie wiem, co się stało. Wrócę zaraz, bo... Bo nie wiem, co się stało. Zobaczcie, ta jest. Hm.
Coś się zepsuło chyba. A czemu oni są na stołach w ogóle? Hm. Chcę mieć nową kartę odblokowaną. No po prostu tu każdy przycisk nie działa. Się dowiedziałem. Albo się przenosiłem po prostu, o to chodziło. Dobrze go sprzedać, ale kurde, uważać muszę. Bo coś się zepsuło. Kupuję go jeszcze raz. <laughs> Błagam, że nie zostałem oskamowany. A nie go, że mam za słaby poziom, czy coś takiego. I go nie ma. I o co chodzi, bo... No postaw się! Nie. Eee, wrócę, ja go postawię. Wróciłem, musiałem zmienić serwer, ale nadal nie działa. Co z nim jest nie tak? Zobaczcie. No nadal te guziki nie działają. Hm. No, oskamowany na niego mi się wydaje, no bo... Wydałem hajs, on nie może nic zrobić. Ja nie mogę go postawić, to jest błąd jakiś. To jest skam jakiś, ja pitole. Kurde, no nie, muszę go sprzedać. To jest jakiś super oszuści. Nie, jeszcze raz kupuję to. Na szczęście. Chciałem, go postaw. Gro. Nie no. Mm.
Hmm. A może przez to? No bo on znika. Jak to jest upgrade jakiś? Nie. Wrócę teraz na serio, jak go postawię. Do wiadomości. Gra mi się zepsuła. Nie mogę nikogo postawić. Nikogo. Zero. Niestety, no. Druga część to będzie też ostatnia, no bo <clears throat> coś się zepsuło. No nie wiem, no. Zgłosiłem to poza nagraniem. Koniec tej serii. Szkoda. A lubiliście tamto. czterdzieści jeden wyświetleń za to, ale... No cóż, trudno. Hm. I oczywiście lagi muszą być. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Nie odblokowaliśmy żadnej karty, która się zbugowała. A pamiętacie tamto? Że się gra tak zresetowała? Może przez to coś było związane. No to pierwszy raz tak widziałem, jak, bo to nie grałem pod odcinkiem. Nie no, weszłem do tej gry przed pierwszą częścią. Bo mi też nie działało na początku. Hm. To i znowu kończymy z tą kartą. Hm. No niestety. Bugowało się. No to i koniec serii. Może to naprawię. Czekajcie na kolejne odcinki. Po prostu. I chcę was zaprosić do dodawania mnie do znajomych. Zaraz pokażę. I napiszcie w komentarzu, zrobić, co zrobić. Challenge. Jaką serię zrobić z Hello Neighbor. Przechodzenie to nie. Nie chce mi się czasu marnować. No i ten. Pokażę wam moją nazwę. Żeście mnie dodawali. I zrobimy taką grupkę na YouTubie. Tak jakby Discord. Właśnie to moje konto.
Tak wyglądam. No wiem, że mam sześćdziesiąt dziewięć Robux. No bo ten skin miałem czterysta Robux. Ten skin był drogi. Ale pokazuję mój profil. Właśnie to jestem ja. Pamiętajcie, to musi być From Poland podłoga trzydzieści dziewięć. Nie pytajcie się, dlaczego to było kosztowało pięć, pięć, dwa. Jak skupiłem grę? Pamiętacie tą serię z Dead Defense? Właśnie tak kupiłem wampira. I o, i o tej grze zapomniałem w ogóle. Straciłem Robuxy, tak szczerze. Hm. Ale zapraszam. Nasza grupka będzie się nazywać ten, YouTube. Jak macie WhatsAppa, to może ten. Zrobię to, żebyście byli na WhatsAppie u mnie. No cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Szczególnie napiszcie w komentarzu, co zrobić w Hello Neighbor. Do zobaczenia.